A ja, brakowało mi.
Siema Tubson, ty wiesz, że Kulawy zbiera tysiąc dolarów na duo z tobą? Co? Patrzymy. A nie, nie ma nic. Serio? Ale jaja. Daj sobie woda, tam jest? <laughs> Co ty gadasz? Co? Co? Ty widzowie, patrzcie, podobno tu coś jest. Czekaj. Filmy. Może damy. Klipy. Je- Ostatni dzień i jakiś taki najnowszy. Nie wiem, piętnaście godzin temu. Gierka z Tupsimsonem. Z Tups, Tupsim, co jest kurwa na górze? <laughs> Ja nawet nie wiedziałem o tym. Nie wierzę. <laughs> Ale tysiąc dolarów, nie będzie za darmo grał, kurwa. <laughs> Nie wierzę, co jest. No dobra, no. No to możemy zagrać. Ale połowa dla mnie. <laughs> Tylko w co byśmy mogli pograć? Teraz Isaac będzie akurat online. I on ma Isaaca. On kupił Isaaca ostatnio, serio. Kupił Isaaca, powiedział na live'ie. Ale tam widz mu kupił, <laughs> widz mu kupił, widz mu kupił. Widz mu kupił. Tylko on musi te D L C dokupić sam. No ale to i tak, już połowę gry ma. Powiedzmy. No bo tego Isaaca to trzeba mieć wszystkie te dodatki, serio. No trzeba. Ja cię sunę, ale jaja.